Motyw władzy. Często władzę kojarzymy z potęgą, możliwością podejmowania własnych decyzji, bogactwem, możliwością wpływania na losy człowieka, a nawet narodu czy świata. Władca to ktoś potężny. Kto ma władzę, może uczynić wiele dobrego, ale może też działać w imię zła. Ludzie od zawsze walczyli o władzę, bywa ona wielkim pragnieniem, dlatego jest tak często poruszanym w literaturze tematem. Bez względu na to, o jakiej władzy mówimy, zawsze wiąże się ona z odpowiedzialnością za drugiego człowieka. Różne ujęcia motywu władzy i władcy odnajdujemy w literaturze. Starożytność. Sofokles, Antygona. Kreon jest władcą tyranem, wydaje rozkazy i żąda absolutnego posłuszeństwa, nie liczy się z wolą poddanych, jest egoistą, zaślepiony ambicją i dumą. Średniowiecze, Pieśń o Rolandzie. Karol Wielki jest władcą, namiestnikiem Boga na ziemi. Ma kontakt z Bogiem, który zsyła mu sny, widzenia, jest wasalem Boga. Renesans, Nicolo Machiavelli, Książę. Według Machiavellego władca musi być gotowy na wszystko, byle utrzymać się przy władzy. Musi więc sprawować silne rządy, cieszyć się autorytetem. Powinien użyć wszelkich środków, by tylko zrealizować swój cel. Czyli może kierować się zdradą, podstępem, kłamstwem, oszustwem, zgodnie z zasadą po trupach do celu. William Shakespeare, Makbet. Upiorna władza staje się dla Makbeta motorem kolejnych zbrodni. Chce on mieć niczym nieograniczoną władzę, pragnie potwierdzenia, że jest potężny. Jan Kochanowski, Odprawa posłów greckich. Król Troi, Priam, jest władcą słabym, chwiejnym, nie potrafi samodzielnie podjąć decyzji w sprawie Heleny, czym naraża państwo na wojnę z Grekami. Oświecenie. Ignacy Krasicki, Satyra do króla. Krasicki wskazuje na zalety króla Stanisława Augusta Poniatowskiego. Młody, mądry, wykształcony, dobry dla poddanych, idealny, oświecony władca. Romantyzm. Adam Mickiewicz, Dziady, część trzecia. Potworem i tyranem jest car oraz jego przedstawiciel senator Nowosilcow. Car to uosobienie najgorszych cech. Jest bezwzględny, wymaga absolutnego posłuszeństwa, terroryzuje poddanych, stosuje represje wobec młodego pokolenia Polaków, bo zależy mu na wykorzenieniu tożsamości narodowej. Juliusz Słowacki, Kordian. Tu mamy taki sam obraz cara jak w Dziadach. To tyran, okrutnik, przywdziewa koronę polskich władców, co jest hańbą dla korony, bezcześci świętość narodową.
Pozytywizm. Henryk Sienkiewicz, Potop. Władcą potężnym, dostojnym jest król Jan Kazimierz, który udaje się na wygnanie z kraju zajętego przez Szwedów. Ale gdy sytuacja w Polsce się zmienia, wraca, by walczyć na czele polskich rycerzy. Henryk Sienkiewicz, Quo vadis. Neron jest władcą okrutnym i szalonym, żyjącym w świecie fikcji, nie interesuje się państwem. Jego władza jest oparta przede wszystkim na zaspokajaniu własnych potrzeb, na zbrodni i zemście na ludziach, którzy w jakiś sposób stają się mu nieprzychylni. Literatura współczesna. George Orwell, rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty. Tu władza totalitarna w osobie Wielkiego Brata to wszechwładza, terror, ciągła inwigilacja, śledzenie, podsłuchiwanie, zastraszanie, manipulowanie ludźmi. Wymieniliśmy kilka przykładowych lektur, jednak pamiętajmy, że jest ich dużo więcej i zachęcam Was do takiej formy powtarzania materiału przed maturą.